Oczyszczacze Sharp to niewątpliwie jedne z najbardziej popularnych urządzeń tego typu na rynku. Dzisiaj przedstawię Wam nowość z serii Ultimate Air, czyli model UA-KCP100E-W, który został wyposażony w moduł Wi-Fi i umożliwia zdalne sterowanie przez aplikację. Oczyszczacz wykonany jest z wytrzymałego plastiku. Już na pierwszy rzut oka różni się od swoich poprzedników odświeżonym designem, który w połączeniu z biało-szarą obudową i ciekawym kształtem nadaje urządzeniu dynamiki. Nowa konstrukcja wpływa również korzystnie na jego działanie. W urządzeniu zastosowano wywiew czystego powietrza pod kątem 20 stopni. Wytwarzany w ten sposób obieg powietrza pozwala na sprawniejsze wychwytywanie kurzu i zanieczyszczeń osiadających w dolnych częściach pomieszczenia. Na górze, poza samym wywiewem, znajdziemy intuicyjny panel sterowania z kolorystycznym wskaźnikiem jakości powietrza i wygodnym wyświetlaczem wskazującym wilgotność, temperaturę, pobór mocy oraz stężenie pyłów PM2,5. Po bokach znajdziemy wygodne uchwyty, które ułatwią przenoszenie. Urządzenie wyposażone jest także w kółka z praktyczną blokadą. Jeden z boków daje nam dostęp do nawilżacza, który składa się z wysuwanego pojemnika na wodę oraz filtra nawilżającego. Z tyłu widoczny jest panel zasysający powietrze, będący jednocześnie filtrem kurzu. Po jego zdjęciu mamy dostęp do pozostałych filtrów. Model UA-KCP100 jest obecnie najbardziej wydajnym oczyszczaczem marki Sharp. Posiada przepływ powietrza na poziomie 600 m3 na godzinę i zapewnia oczyszczanie powierzchni nawet do 75 m2. Nawilżacz w tym modelu posiada wydajność do 320 ml na godzinę. Sam oczyszczacz jest bardzo cichy, ponieważ jego głośność zaczyna się od 21 dB, co pozwala na używanie w miejscach, w których cisza jest szczególnie wymagana. Jest to sprzęt idealny do domu, biura, przestrzeni wspólnych czy użytkowych. Na uwagę zasługuje także niskie zużycie energii. Oczyszczacz został wyposażony w standardowy zestaw filtrów, który przy regularnej konserwacji posłuży nawet do 10 lat. Oczyszczanie powietrza realizowane jest przez pięciostopniową filtrację, czyli trzy filtry wsparte autorską technologią jonizacji powietrza Plasma Cluster oraz funkcją nawilżania ewaporacyjnego. W pierwszym etapie powietrze oczyszczane jest z większych zanieczyszczeń, takich jak kurz i sierść, przez niewymienny filtr kurzu. Następnie filtr węglowy neutralizuje nieprzyjemne zapachy oraz pochłania niebezpieczne związki lotne i gazy. Kolejnym etapem jest filtr HEPA klasy 13, wychwytujący w niemal 100% wszystkie zanieczyszczenia smogowe, takie jak pyły zawieszone PM2,5 czy PM10, a także wirusy, bakterie i alergeny. Oczyszczacz UA-KCP100E-W oferuje również opcjonalne nawilżanie. Zastosowana tutaj technologia ewaporacji należy do najzdrowszego sposobu walki z suchym powietrzem. Do nawilżania używana jest sama woda, bez dodatku środków chemicznych. Za właściwe nawilżanie odpowiada statyczna mata ewaporacyjna, mająca za zadanie połączyć cząsteczki wody z suchym powietrzem. W odróżnieniu od poprzednich modeli filtr nawilżający nie jest obrotowy, przez co podczas pracy nawilżacza nie generowane są dodatkowe dźwięki i korzystanie z urządzenia jest jeszcze bardziej komfortowe. Urządzenie wyposażono w zbiornik na wodę o pojemności 2 litrów, przez co nie ma konieczności częstego dolewania wody.
Oczyszczacz skutecznie odświeża powietrze dzięki opatentowanej i bezpiecznej technologii jonizacji Plasma Cluster. Urządzenie posiada wydajny generator plazmowy wytwarzający 7000 jonów dodatnich i ujemnych w centymetrze sześciennym powietrza, zapewniając równowagę jonową w pomieszczeniu, co wpływa na lepsze samopoczucie. Jonizacja dezaktywuje zawieszone w powietrzu wirusy, bakterie, grzyby i alergeny, wspierając pracę zastosowanych filtrów, co wyraźnie poprawi jakość życia, zwłaszcza alergików. Do dyspozycji mamy 6 trybów pracy, w tym 3 manualne, tryb nocny, polen przeznaczony do wydajniejszego usuwania pyłków oraz inteligentny tryb automatyczny. Za pracę automatyczną odpowiada zestaw 5 precyzyjnych czujników, dzięki którym oczyszczacz samoczynnie będzie dostosowywał prędkość wentylatora i poziom nawilżenia, aby zapewnić jak najlepsze warunki. Wśród nich znajdziemy czujnik pyłów, zapachów, temperatury, wilgotności i natężenia światła. Dostępny jest także specjalny tryb Clean Ion Shower, który służy do intensywnego oczyszczania powietrza, np. po zakończeniu gotowania lub jeśli powietrze w pomieszczeniu stanie się nieświeże. Podczas jego działania przez 60 minut uwalniane są jony Plasma Cluster o wysokim stężeniu i emitowane w silnym strumieniu powietrza. Dla wielu użytkowników ważna będzie obecność funkcji blokady rodzicielskiej czy też wskaźnika czyszczenia filtrów. Główną cechą wyróżniającą model UA-KCP100 na tle poprzednich modeli jest obecność modułu Wi-Fi oraz funkcje IoT i App Control, które dają możliwość kontroli nad stanem jakości powietrza w domu i zdalnego sterowania urządzeniem z poziomu aplikacji mobilnej. Aplikacja ta rozszerza dodatkowo funkcjonalność oczyszczacza i jest świetną opcją dla miłośników technologii. Jeśli szukacie wydajnego oczyszczacza powietrza do dużej powierzchni, który sprawdzi się także dla alergików i zadba o odpowiedni poziom nawilżenia, a poza tym pozwoli na zdalną kontrolę oraz stały monitoring jakości powietrza, to model Sharp UA-KCP100E-W będzie dla Was najlepszym wyborem. Pamiętajcie, że w ofercie producenta znajdziecie także wiele innych oczyszczaczy powietrza, dzięki czemu łatwo wybierzecie oczyszczacz dopasowany do Waszych potrzeb.
Sharp, be original.